Witamy Was w Star Talku, tak? Tak to się nazywało, tak to się nazywało.
Startoku. Jestem os- ostatnio mało robisz startoków, a jeśli już robisz, to chyba ze mną. Nie miałeś jakiegoś startoka.
Eee, no chyba tak, chyba zazwyczaj tak, czyli
Powinniśmy zmienić nazwę, <laughs> żeby się bardziej ze mną kojarzyła.
może na zgrajcy.
Nie, nie wracajmy do tego.
<laughs> Nie wracajmy do tego.
Chociaż niektórzy by chcieli.
Tak jest. No dobra, jeszcze tylko przestawię tutaj ten nagrywanie dźwięku, żebyśmy mieli bardzo porówno. Dobra. I co? No i chcemy pogadać jak zwykle o grach Star Warsowych. Przypominam oczywiście, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów, no to oczywiście subskrypcja i oczywiście łapeczka w górę i oczywiście Instagram gdzieś po prawej pewnie będzie nazwa konta na Instagramie.
To jak twój będzie po prawej, to możesz mój po lewej zareklamować.
Dobrze, to wstawię twój po lewej, tak, twój Instagram. No i co? Jesteśmy w tej chwili, za chwilę podobno mają nam ujawnić informację na temat projektu Luminous.
No właśnie, to może ja tak chrono- chronologi- chronologicznie zacznę od tego, w jakim punkcie się dzisiaj znajdujemy.
Dobra, pewnie.
E, nagrywamy ten materiał w sobotę e, i Piotrek tak naprawdę zaprosił mnie dzisiaj głównie z tego powodu, że się dawno nie widzieliśmy, e, ale też z tego powodu, żeby porozmawiać sobie o Fallen Order, e, o którym nie mieliśmy okazji sobie pogadać już po...
Mhm. Chociaż premiera już była no jakiś czas temu, tak.
Tak, no na, na, na jesieni, na jesieni w zeszłym roku. No tak się koleje losu potoczyły, więc tak jakby z taką świadomością rozmowy o Fallen Order przyjeżdżałem tutaj dzisiaj do ciebie.
Mhm.
W międzyczasie wczoraj pojawił się artykuł na Kotaku Jasona Schreiera, który rzucił trochę więcej światła na projekty, które w studiach Electronic Arts związane z Gwiezdnymi Wojnami się zadziały. I ja trochę przybliżę tych takich za chwilę podstawowych.
No dobrze, bo ja się totalnie gubię w tym, dlatego jakby bez problemu oddaję ci tutaj yy, pałeczkę pierwszeństwa, ponieważ yy, no ja słyszałem, że właśnie Luminous, no okej, sorry.
Tak, i dobrze, to jest dru- muszę, muszę, skończy, muszę skończyć myśl. No i, no i to właśnie pogadamy sobie o tych projektach, o których Jason Schreier napisał na Kotaku, e, skrótowo. I liźniemy właśnie ten projekt Luminous, ale może się okazać, że w momencie jak nasz materiał wyjdzie, to ten projekt Luminous będzie już, będzie już wiadomo czym jest, ponieważ, tak jak mówię, jest dzisiaj sobota, dwudziestego drugiego lutego, a dwudziestego czwartego, na dwudziestego czwartego lutego jest zapowiedziana prezentacja tego, czym ten projekt ma być.
To już będziemy wiedzieli coś więcej.
Jeżeli będzie tam coś z grą, to się spotkamy i nagramy.
Mhm. No to się spotkamy jeszcze raz i zrobimy jakiś follow-up do tego, do tego materiału.
Dostałem w ogóle z Finem.
A ja mam z... Ja mam z Kylo Renem kole. To one już... To co prawda reklamują film, który już był w kinie, ale...
E, możemy zacząć od Fallen Order. E,
Żeby tak się nie, nie wgryzać w fabułę, tak, bo być może ktoś z was jeszcze, jeszcze tej gry nie przeszedł, no to jakby, no, Okazała się, podejrzewam, zaskakującym aż sukcesem dla Electronic Arts. Zaskakującym sukcesem dlatego, że yy, myślę wszyscy, znaczy no Electronic Arts jako chyba pierwsza i najważniejsza firma mówiła, że no już nie będzie gier singleplayerowych. W sensie, że gry singleplayerowe się w ogóle skończyły, nie zarabiają, nie mają sensu z biznesowego punktu widzenia, tak.
Znaczy, jeżeli, jeżeli ktoś chce, to może je robić, ale rac- raczej skupimy się na...
Ale my się w to nie będziemy bawić, bo i tak najwięcej FIFA Ultimate Team i kupowanie kart i skrzynek to jest to, co nam przynosi pieniądze, więc my się nie będziemy bawić w gry singleplayerowe.
A, żeby nie było, to jest też to, co wy i my, gracze, chcemy najbardziej, no, no bo jakby się to nie sprzedawało, e, wiesz, nie, mo- nie można rzucać kamieniami po prostu w firmę, która jest stworzona, znaczy czasem, czasem, czasem firmom należy się rzucanie kamieniami, ale w takim ogólnym rozrachunku właśnie biorąc pod uwagę to, że e, głosujemy naszymi portfelami, to nie można winić firmy za to, że chce zarabiać pieniądze na tym, co jej przynosi pieniądze.
No, tak, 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 oczywiście. No, dla pieniędzy, no. Mhm.
No ale tak, całe, całe szczęście.
No tak. No i nagle okazuje się, że wychodzi Fallen Order, które sprzedaje się lepiej niż wszyscy zasługi, niż wszyscy zakładali. I e, przyszedłeś z newsem, o który mi gdzieś tam umknął zupełnie, że e, ma powstać teoretycznie Fallen Order dwa.
Znaczy o tym się w zasadzie mówiło od momentu sukcesu jedynki. Ja szczerze powiedziawszy też nie pamiętam, an- oficjalnego announcementu nie było na pewno. Nie, nie mieliśmy żadnego teasera, nie mieliśmy żadnego trailera, nie mieliśmy nawet...
Poczekajmy, no będzie przecież... E, e,
No tak, nie, ale chodzi mi o to, że nie mieliśmy żadnej oficjalnej informacji. No ale wracając do tego artykułu Jasona Schreiera, który czytałem, on tam w ostatnim akapicie wyraźnie zaznacza, że jedną z dwóch aktualnie powstających gier, która ma w tytule Star Wars, jest właśnie sequel gry Jedi Fallen Order.
mhm.
Więc no, to jest trochę, mam wrażenie, taka tajemnica Poliszynela, no bo niby nikt nie mówił, że tak druga część powstaje, ale wydaje mi się, że wszyscy się spodziewają, że właśnie po komercyjnym sukcesie tej gry, no dwójka to jest taki naturalny, oczywisty krok, co powinno studio zrobić.
No zwłaszcza, że no nie zabili głównych postaci, w sensie mam tutaj na myśli Cala Kestisa. E, on żyje.
Miałeś nie spoilerować.
No ale no to żaden spoiler jest, że postać kontrolowana przez...
<laughs>
Postać kontrolowana...
Mogę chipsa?
Tak, tylko nie chrup za głośno, bo, bo nam dźwięk rozwali.
No właśnie w momencie jak sięgnąłem po niego, to wiedziałem, że będę chrupał. Przepraszam.
Postać kontrolowana przez gracza żyje.
No tak, dziś teraz powiesz, że Cal Kestis żyje, za chwilę powiesz w drugim materiale, że Han Solo umiera. Dzięki, Piotrek. Dzięki, wychodzę.
Wychodzę. <laughs>
Mm, nie, no ale wracając, ja w ogóle byłem mega, od samego, od samej premiery mega zajarany Fallen Orderem.
Mhm.
Parę miesięcy potrzebowałem, żeby ochłonąć troszeczkę I przejść od tego, że to dla mnie była gra wybitna, do tego, że to jest gra tylko bardzo dobra, nieoszlifowana mocno, z wieloma błędami, więc o, o, ocenowo mógłbym wystawić jej takie mocne osiem i pół.
Znaczy... Mhm, tak.
Ale wiesz, ja w, zaraz po premierze byłem tak nahypowany, że grałem w to i mówię, no to jest moje dziewięć i pół, to jest moje dziesięć.
Tak, tylko...
E, oczywiście nadal to jest moja gra roku, to jest moja gra roku dwa tysiące dziewiętnastego, ale to jest gra tylko bardzo dobra.
Ale dlatego, że to jest Star Wars. Tak, znaczy ja sobie tak, bo też gram, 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 wciągam, no fajna fabuła i tak dalej, ale potem sobie pomyślałem, no super. Tylko że jak zabierzemy z tego Gwiezdne Wojny, to to już nie będzie, ta, to już bym w tę grę nie zagrał. Nie? I to jest, i to jest jakby tutaj istotne yy, bardzo, myślę.
No tak, tak.
Ale to jakby tak oceniając, yy, okej, no czyli...
Znaczy ona ma dużo, ona ma dużo problemów i jednym z najważniejszych, które widzimy już na samym początku, to jest to, że ona obiecuje inną formę zabawy niż tą, którą dostarcza. Bo sam początek, otwarcie tej gry to jest w stylu Uncharted, yy, akcyjniak yy, i ktoś po pierwszej pół godziny, po pierwszej godzinie może myśleć właśnie, że dostał Uncharted.
Mhm.
A, a ta gra to jest zupełnie co innego. Ja, ja nie mówię, że to jest źle, tylko że bo, bo to, co dostajemy w, dalsz-, w dalszej części gry jest super.
Taka zmyła trochę.
Mi się bardzo podobał gameplay w Fallen Order. Mówię tylko, że tak się nie do końca może powinno robić z grami, że wrzucasz co innego na początku i gracze myślą, że dostaną co innego. Z drugiej strony gra nie miała dema, więc też... No i ja właśnie zastanawiam się, wrócę, wrócę teraz do tego artykułu Kotaku.
Mhm.
Jeszcze raz wam przypomnę, że mówię, może być tak, że te informacje, które mówimy, się zdezaktualizują przed, przed pre- publikacją tego naszego filmiku. Zacznę od tego artykułu Kotaku od końca właśnie. Powiedziałem już o Fallen Order dwa, które niby ma powstawać według Schreiera, oraz mniejszy, bardziej taki powiedzmy nietypowy, trochę inny projekt, który ma realizować studio Electronic Arts Motive.
Mhm.
Może być tak, że właśnie ten projekt, który realizuje studio E A Motive, Electronic Arts Motive, to jest właśnie gra, która jest częścią tego projektu Luminous.
Mhm.
Dowiemy się tego za dwa dni i mówię, wtedy się albo zdezaktualizuje trochę nasz filmik, albo nie.
Albo nie.
No ale mówię, to jest od końca artykuł. Najważniejsza część tego, która wybrzmiała w tym artykule, tak jakby temat przewodni tego artykułu, który Schreier wrzucił na Kotaku, to to, że był jeszcze jeden Star Wars Battlefront i ten Battlefront został skasowany.
Tak, i nie mówimy tutaj o Battlefroncie trzy, starym Battlefroncie trzy od Pandemic, no bo to jak wiecie zapewne były przed tym Battlefrontem w dwa tysiące piętnastym, który wyszedł tym od Electronic Arts i DICE, no to wcześniej były dwa inne Battlefronty i również powstawał, podobno był bardzo zaawansowane były prace Powstawał również Battlefront trzy wtedy, no ale o tym nie mówimy. Mówimy na razie mamy Battlefronta dwa tysiące piętnaście, zwanego Battlefrontem jeden i Battlefronta dwa z dwa tysiące siedemnastego roku. No i o tym właśnie, że miał być jeszcze jeden Battlefront, ale nie Battlefront trzy znowu.
Tak, Kotaku, w zasadzie Jason Schreier pisze, że w swoim artykule, że nowy Star Wars Battlefront miał być spin-offem serii tych dwóch poprzednich Battlefrontów.
Mhm.
Roboczo gra się nazywała Project Viking, tudzież Projekt Viking <laughs> po polsku.
Projekt Viking.
Wszyscy robią takie teraz z, z wikingami coś związane. Ten spin-off Battlefrontowy miał dodatkowo zawierać elementy otwartego świata, nadal być strzelanką i być rozwijany przez dwa studia.
Mhm.
E A Vancouver, czyli Kanada, tak?
Tak?
Oraz Criterion.
Mhm.
I generalnie ta gra miała być na premierę nowych konsol, czyli na koniec roku dwa tysiące dwudziestego.
Tak, na koniec tego roku.
Tak jak tak na koniec tego roku, tak jakby wyszedł nowy Xbox, nowa P S K, no to ten spin-off, no to ten spin-off od E A tego Battlefronta miałby wyjść.
Mhm.
Ostatecznie uśmiercono. W artykule jest opisane generalnie dlaczego, że powstawały prototypy, dlaczego te studia nie mogły dojść do porozumienia. Odsyłamy was do w sumie oryginalnego tego artykułu,
Tak. W opisie będzie link do, do niego na dole.
bo, bo też bez, bez sensu po prostu tłumaczyć zdanie po zdaniu cały artykuł.
Tak, streszczać. Mhm.
Przypomniałem sobie teraz, że przecież po drodze dostaniemy jeszcze jedną grę Star Wars, która jest ogłoszona. A może ty pamiętasz datę premiery? Chodzi mi o to nowe zbiorcze Lego.
No tak, Lego Star Wars e, Skywalker Saga.
Jakoś tak Skywalker Saga? Nie. Saga?
Tak, no ja zawsze to Lego traktuję jako takie, no niby Star Warsowe, ale jednak takie, ale jednak, znaczy za każdym razem jak e, ktoś chce, żeby wymienić, nie wiem, gry Star Warsowe, które, które wyszły, nie wiem, w ciągu ostatnich, whatever, nie wiem, pięciu lat, tak, sześciu, dziesięciu, to się o jakoś o Lego zapomina i, i to jest, i to jest, myślę, tutaj takie śmieszne trochę.
Ale jednak Lego. To się o, le- o, o Lego zapomina? No ja sobie dzisiaj przypomniałem, że nie, nie przeszedłem tego Force Awakens, które Lego Force Awakens, które pożyczyłem od ciebie i które mam cały czas w domu.
Lego Force Awakens.
<laughs>
A, to ty masz moje Lego Force Awakens.
Nie pytałeś.
No. Mhm.
Zresztą, jak poczytacie sobie artykuł albo pewnie jakiś spolszczoną jego wersję na którymś z, por- z portali polskich growych, to on tam też opowiada o tych projektach, które były anulowane.
Tłumaczenie, tak, tak, tak.
Przecież mieliśmy tego Ragtaga, o którym zresztą też gadaliśmy, jeszcze jakiś projekt.
Tak, tak, tak.
Więc mówię, jeszcze raz zachęcam was do, do lektury tego.
Czyli co? Czyli tak jakby podsumowując, póki co możemy być jakby, czy założyć, że najbardziej aktualne na dzień dzisiejszy informacje to są takie, że powstaje, czy przynajmniej jest jakoś tam planowany Fallen Order dwa I po drugie powstaje coś, co ma być być może mniejszą grą z projektu Ragtag.
Mhm. E, Luminous.
Luminous, tak, przejęzyczyłem się. I to jakby ze Star Warsów to tyle, tak? Czy, czy coś tam jeszcze kombinują?
No i, no i, i wychodzi to Lego, o którym znowu zapomniałeś.
No i Lego, o którym znowu... Nie, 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 no ale jakby Lego jest w zasadzie pewne, nie?
<laughs> No dobrze, okej.
To nie jest coś, co gdzieś tam musimy wyłuskać z plotek, z informacji. No Lego będzie.
Mhm.
No i, no i tyle.
No i co? No i za dwa dni z naszego punktu widzenia zweryfikujemy to, co dzisiaj dla was mówiliśmy.
Mhm.
Zobaczymy, czy nagramy jakiś może osobny materiał, czy, czy Piotr sam skomentuje gdzieś bardziej na żywo to wystąpienie dotyczące tego pro, projektu Luminous. No wy dajcie nam znać w komentarzach, jak w ogóle wam się Fallen Order podobał, czy przeszliście już, czy jeszcze nie.
Czy maksujecie go na, na sto procent i każdą planetkę tam...
sto procent. Więc można grać na łatwym.
Tak.
To mi się Piotrek się na pewno ucieszył. <laughs>
No tak, tak, tak. To oczywiście, że na łatwym. Na żadnym innym.
No także piszcie, piszcie w komentarzach też o tych yy, gdybaniach. Dajcie znać, jaką grę wy, wy byście widzieli. No i ode mnie to w sumie tyle.
No i tak.
Pa, pa.
Pa, pa.